Cześć, witają Was Kuba.
Cześć, witają Was Mateusz. Jesteśmy pasjonatami lotnictwa i wszystkiego, co z nim związane.
Jesteśmy uczniami pierwszej klasy Technikum nr 9 Lotniczego w Warszawie imienia Bohaterów Narwiku.
Film, który aktualnie oglądacie, powstał na potrzeby konkursu organizowanego przez firmę LS Airport Services.
Zgłaszając się do konkursu, nie mieliśmy pojęcia, że może nas spotkać jedna z najfajniejszych przygód naszego życia.
Pierwszoplanowym bohaterem naszej pracy jest samolot SR-71 Blackbird, który za rolę, jaką odegrał w historii lotnictwa, z pewnością otrzymałby Oscara.
Ale Oscary otrzymuje się także za role drugoplanowe. Z reguły otrzymują je wielkie gwiazdy, a w naszym przypadku była to gwiazda formatu 3D.
Blackbird swoich pilotów przenosił w inny wymiar, a nas przeniósł w wymiar 3D.
Pracując nad naszym modelem, poznaliśmy ludzi z pasją, którzy chętnie podzielili się z nami swoją wiedzą i zawarliśmy też wiele przyjaźni.
Z każdym dniem, z każdym momentem poznawaliśmy coś nowego i wkręcaliśmy się coraz bardziej.
Mam nadzieję, że praca i konkurs to tylko pierwszy obóz przed zdobyciem szczytu.
Znowu zaczynamy się rozkręcać i nie starczy nam czasu, aby przedstawić Wam naszych bohaterów i to, co przeżyliśmy w ostatnich miesiącach.
No to zapinamy pasy, rozkładamy klapy, startujemy.